Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kapitan was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Na samym początku zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oczywiście z dzwoneczkiem. Dzisiaj piątek i wjeżdżamy dosyć grubo w weekend. Mamy 1 kwiecień, prima aprilis, ale to generalnie nieważne. Dzisiaj na serio będą zmiany. Mamy 157 tysięcy, udało się wszystko, tak jak wam mówiłem, że złożyłem tutaj wniosek o dofinansowanie młodego rolnika. Wiadomo, troszeczkę farmingu inaczej to działa, ale się udało, dostaliśmy, właśnie tam czytałem, że 150 tysięcy można dostać. Dostaliśmy, wiadomo, że na farmingowe tutaj ceny to nie jest za dużo, tym bardziej, że to jest euro. Znaczy albo jaż euro, no ale wiadomo, jak to jest właśnie w tej grze. Natomiast jesteśmy przy domku, ale sporo zmian. Tam jak widzicie z prawej strony na sklepie już stoi nasza 60 rozwalona. Ona już szykuje się do naprawy. Tam są nowe maszynki, ale to zobaczycie, bo tutaj troszeczkę było. Natomiast dzisiaj skupimy się dosyć tak szybko na przebudowie troszeczkę tutaj gospodarki. Mówiłem wam, że mam pomysł w miarę na tą łąkę. Dzisiaj troszeczkę chciałbym to zrealizować, chociaż po części, bo już jest naprawdę późno. Oglądam sobie tutaj serial i w przerwie mówię, że muszę tutaj nagrać. Więc po pierwsze sprzedajmy ten silos. Jeszcze się upewnię, czy na pewno nic nie mamy w silosach. Nie, nic nie mamy, bo sobie ostatnio sprzedaliśmy. Więc już wchodzimy sobie, może gdzieś tutaj stanę na boku. Ok, wchodzimy już sobie w sklep i działamy. Dzisiaj jak sobie to nagrywam, czyli że w czwartek, wyszły naprawdę fajne budynki na ModHubie, także jeżeli jesteście chętni, to możecie sobie wpaść i tak naprawdę zobaczyć, co tam ciekawego. A my jeszcze 57 tysięcy dostaliśmy za to. No to w ogóle totalny, totalny koks. Nie patrzyłem, nic nie robiłem sobie tutaj, że tak powiem, na surowo, gdzie co chcę postawić, także zobaczymy, jak to dokładnie wyjdzie. Ja z tych budynków sobie pobrałem ten fajny mały silosik, który na pewno kojarzycie, który był wydany w Farmingu 19, on również teraz został właśnie dzisiaj wydany, także super sprawa. Pobrałem sobie również kilka tutaj, jak widzicie, kilka silosów na kiszoneczkę i prawdopodobnie właśnie ten sobie tutaj dzisiaj postawimy, żeby było troszeczkę miejsca. Myślę, że on tutaj w miarę się wpasuje. Jeszcze tutaj mam pomysł na pewne dodatki, ale to na spokojnie, może tak w razie czego. O, powiedzmy, że to byłoby coś takiego, bo tutaj, żeby dało radę jakoś wcofywać. Tutaj jakieś drzewka, coś się jeszcze ogarnie. Na razie to jest tak na pusto, ja w wolnym czasie jeszcze sobie tutaj wszystko udekoruję i myślę, że jako tako będzie to fajnie wyglądało. Zobaczymy, ile nam w ogóle starczy pieniążków. Dobrze, że te silosy tyle kosztują. Natomiast lecimy sobie dalej. Ok, mamy sobie budowę. W jakiej kategorii teraz to wszystko tutaj jest? Tutaj mamy sobie właśnie na łobornik, to co nam się na pewno na pewno przyda. Ja bym go tutaj postawił, jakby się zmieścił, to byłoby coś dopiero co. Tu w ogóle by zajebiście wyglądał moim zdaniem, ale no ta drabina troszeczkę tutaj jednak nam to wszystko nam tutaj niestety, ale psuje. I teraz właśnie mam mały mętlik, jakby sobie tutaj to ogarnąć, bo tu mamy co prawda tą wiatkę, ale myślę, że tak sobie to postawimy i tak nie będzie źle. Tylko kurde, ten trigger jest taki dupny. Dobra, wiecie co? Ja postawię to tak. Po prostu postawimy coś takiego, tam najwyżej gdzieś jest ten trigger. Nie wiem w ogóle czego nie jest, tam najwyżej jakieś drzewo wsadzę, czy coś w tym stylu. Jak to wygląda? Mamy sobie coś takiego, ja najwyżej tutaj mówię jakieś drzewo tam wolne czy coś takiego, to będzie w miarę miejsce. Może później na sam koniec to nie będzie jakoś źle wyglądało. Także powoli, powoli coś tutaj nam się tworzy. Wchodzimy dalej w budowę. I teraz tak, czy mi to wyjdzie to, co ja bym chciał zrobić, czyli że przede wszystkim na sam początek produkcję, ponieważ chciałbym troszeczkę w szklarnię pójść, to mi tutaj zaproponował bodajże Nitruś na live'ie. Pomidory, sałata albo truskaweczki. My jeszcze zobaczymy, co my dokładnie tutaj pójdziemy. Gdzie ja tutaj mogę? Aha, mogę tak to nawet stawiać, więc myślę, że to nie będzie tak źle, tylko właśnie czy to postawić jakoś tutaj, bo to nie wymaga wody, tak? Znaczy to wymaga tylko wody, nie musimy dawać żadnego obornika, ani w tym stylu, troszeczkę to właśnie jest takie dla mnie bim bam bom. No ale dobra, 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 niech to tak będzie i to może sobie tak naprawdę tutaj sobie stać, tylko och, może coś w tym stylu. Tam powiedzmy, że jakiś przejazd niech będzie. Tutaj sobie ustawimy jedną szklarnię. Dobra, tak tu już mamy to równo, to sobie powiedzmy, że postawimy zaraz przy niej jakąś drugą. Tylko wiem, że to będzie najgorzej teraz tak w miarę równości postawić. Ale no cóż, może jakoś to wyjdzie. Chociaż dobry w to nie jestem, dodatkowo jeszcze jestem ślepy. Ale no cóż, może jako tako po japońsku, także troszeczkę mam chrypkę generalnie, ale to myślę, że tam bardzo nic się nie zadzieje i nie będzie jakiejś tam wielkiej tragedii. Dobra, powiedzmy, że coś takiego, takie trzy szklarnie tutaj właśnie, myślę, że możemy postawić. O, w miarę równo, w miarę nie jest tak źle. Dobra, to mamy, jak szklarnię mamy, to jest zarąbiście. I teraz właśnie tak, bo miałem pewny pomysł. Tylko jeszcze powiem wam, że chciałbym budowa zwierzęta i kury. Kury i ten mały, on kosztuje 6000 tylko, więc myślę, że to nie jest tak naprawdę tak źle. I co, i z tej strony mamy wyładunek i mamy to wszystko, tak? No dobra, no dobra, niech będzie i coś takiego w takim bądź razie bym Tak czy tak, chyba jednak tak bym sobie to zrobił. Później zobaczycie, o co mi tutaj dokładnie chodzi. Na środku, a niech będzie nawet i na środku. Plus minus, myślę, że to jakoś tam bardzo nie będzie przeszkadzało do tego, co ja bym chciał tak naprawdę zrobić, ale nie wiem, czy to wszystko fajnie tak wyjdzie. Dobra, pszczoły to może później. Co my tu mamy? Inne to jest buta dla psa. Tu mamy sobie ozdoby, tu mamy to wszystko. I teraz tak, drzewa. Drzewa, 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 drzewa. Tylko jakie tutaj drzewa dać? O, to jest jeszcze dobre, słuchajcie, pytanie. Co my mamy tutaj na początku? Może jakieś takie, kurczę, te większe drzewa postawiać. Że coś takiego, wiadomo, teraz jest jeszcze marzec, to w ogóle będzie najlepiej w lato to będzie wyglądało. Ale generalnie chciałbym tutaj może coś ala taki zagajniczek zrobić właśnie jedną kurę dosyć blisko, znaczy zagajniczek. No zobaczymy, jak to dokładnie wyjdzie, bo jeszcze tutaj płotki będę stawiał. I tak to będzie właśnie wyglądało. Jeszcze tutaj drzewo z tej mańki. Drzewo jeszcze z tej mańki. Myślę, że nie będzie też jakoś tam bardzo za dużo. Dobra, na razie niech będzie coś takiego i te kuroki właśnie będą sobie tutaj tak chodzić. Tu będzie normalnie łączka, ale prawdopodobnie jakieś drzewa jeszcze tutaj walnę przy tej miedzy, to pola w ogóle będę musiał sobie kupić również. To i tak będzie dosyć sporo terenu jeszcze. Ja tutaj sobie właśnie poogarniam płotkami. Chyba trochę będzie blisko, ale może nie będzie jeszcze aż tak dokładnie najgorzej. A płotki to taka trochę moja niewiadoma. Dobra, wiecie co? Teraz tak, tu mamy takie drzewka. Myślę, że w sumie jak robimy wszystko z jednych drzew, to niech będzie to po prostu wszystko z jednych, czyli że z tych. Mamy to wybrane, musimy sobie jeszcze kliknąć, ok. To mamy kliknięte. I teraz powiedzmy, że w miarę w linii prostej, jakkolwiek by to nie wyglądało, powiedzmy, że takie drzewo jeszcze tutaj. Ok, przy miedzach w sumie robimy to samo, myślę, że możemy w miarę to samo jako tako to poustawiać po prostu. Że to drzewo mi troszeczkę wchodzi. Tutaj w rogu jeszcze dawać, a myślę, że możemy dam tutaj jakkolwiek. O, niech będzie coś takiego. Dobra. Później wiadomo, na lato będzie troszeczkę to inaczej, lepiej wyglądało. Jeszcze możliwe, że coś tutaj się jeszcze pozmienia. Może jeszcze coś innego. Natomiast na razie to myślę, że to byłoby to. Okej, tutaj jeszcze bym coś, kurczę, porobił. Tutaj, tu prawdopodobnie jeszcze jakaś wiatka będzie. Ale to jeszcze dokładnie zobaczymy. Wiadomo, tak samo jak i Malunek, to wszystko muszę sobie pomalować, na spokojnie jeszcze sobie poogarniać, także to jeszcze się zmieni, spokojnie. Kolejny odcinek dopiero w poniedziałek z tej serii, więc tutaj się spokojnie jeszcze to wszystko dosyć, dosyć mocno pozmienia, ale łączka właśnie będzie tak sobie wyglądała, tu taki jeszcze przejaździk. Na razie jeszcze to kiepsko wygląda, spokojnie, kolejny odcineczek z wiosny chyba jako taką będę robił odcinka, to sobie nam wszystko ładnie rośnie, chyba że skoszenia trawy, to wtedy wam tutaj pokażę, ale do poniedziałku jeszcze mam dużo czasu, a jeszcze sobie tutaj wejdę i spokojnie poogarnię. Na pewno chciałem właśnie szklarnię postawić, ule. Jeżeli chodzi o ule, to w sumie właściwie mogę i teraz jako tako tam, o tereny, no to bym teraz zrobił. Myślę, że jako tako i teraz bym mógł to zrobić, tylko teraz tak zwierzęta, te mniejsze, tylko po prostu troszeczkę więcej tego postawić i myślę, że nie byłoby jakoś tam źle, powiedzmy, że pomiędzy tymi w miarę drzewami, żeby to jakoś tam po prostu sobie stało. Okay. Aha, one na płocie są. Serio, ja je jakoś na płocie w ogóle postawiłem. No tak to jest właśnie, jak z tamtej kamery się kurczę bierze, zaraz będę musiał to ogarnąć. No nie wiedziałem, że na płocie tak można, nie? Postawić. Ja to jednak jestem łeb. Łeb do takich zabaw. Dobra. Kilka, powiedzmy, że tych ul jeszcze tutaj właśnie pomiędzy tymi drzewkami. Te tak jakoś tam bardzo dużo nie kosztuje. Dobra, kilka tam tysięcy poszło, ale chyba nie jest tak źle. Troszeczkę tych uli jest. Ja muszę jeszcze teraz sobie je zbombardować. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało oczywiście źle. Nie miałem nic złego na myśli. Dobra, te ule niech będą. Czy krzywo, czy nie krzywo, to nie ma różnicy, żeby po prostu były pomiędzy tymi drzewkami tak naprawdę tyle. No mówię, tu jakaś wiatka jeszcze wjedzie. Tu będzie generalnie jeszcze ogrodzone. Tutaj będzie jeszcze ogrodzone. I myślę, że nie będzie jakiejś tam lipy. Możliwe, że tu jeszcze jakaś wiatka będzie. Jak jeszcze mam pomysł, fajnie, że te budyneczki wyszły, bo fajne budynki na ModHubie, także sobie zerknijcie. I tak naprawdę to na razie tyle, więc dziękuję wam za oglądanie. Czekajcie na kolejny odcinek, gdzie no tutaj troszeczkę się to pozmienia. Także trzymajcie się, do zobaczyska. Hej!